<laughs> Nie no, aż tak to mnie nie odkleiło, chłopie. No musisz teraz czekać po prostu. Na razie nie włączaj Fortnite'a.
Dobra.
Sobie czekaj. Otwórz to na całe okno po prostu sobie.
Nie, ja się boję.
O, przyspieszyło, czy już idzie szybciej. Ej, to ty masz dobry internet w miarę.
<laughs> Ja chłopie. Haker! Haker! <laughs> Chłopie, haker!
Weź otwórz na całe okno. Bo będziesz chyba.
A! Hakuję komuś komputer! A, mama, pa, hakuję komuś komputer!
Dobra, weź.
Włamuję się na konta bankowe, miliony zgarnę.
Dobra, weź. Dobra, otwórz na całe okno i na razie tego nie ruszaj, bo żebyś nic się nie zacięło, bo mi też się raz zacięło i musiałem od nowa. Na całe okno sobie otwórz. Cały ekran.
Nie, ja to wyłączam.
Nie, nie wyłączaj tego, bo ci zlaguje kompa.
<laughs> O nie.
Powiększ cały ekran.